Przy określaniu oczekiwań trzeba uważnie słuchać klienta. Wszystko w celu, aby precyzyjnie określić jego potrzeby funkcjonalne i psychologiczne. Zanim sprzedawca skieruje do odbiorcy sprecyzowaną ofertę produktów i usług, musi, a właściwie powinien, odpowiedzieć sobie na dwa bardzo ważne pytania. Czy już posiadam rzetelną wiedzę na temat oczekiwań klienta? Oraz czy chcę sprzedać klientowi produkt optymalny istniejący w banku, czyli najlepiej spełniający jego życzenia? Cały problem polega na tym, że często nakłania się klienta do produktów nowych lub najbardziej atrakcyjnych cenowo. Owszem, wypada zasygnalizować klientowi, że tak atrakcyjne oferty istnieją, ale sprzedaż powinna opierać się wyłącznie na zaspokajaniu potrzeb klienta. Tylko wówczas będzie on zadowolony i poczuje się ważny dla banku, traktowany uczciwie. Wyróżnia się dwa sposoby wypowiedzi, podczas których klienci informują o swoich oczekiwaniach. Są to wyrażenie potrzeby utajonej, a także wyrażenie potrzeby świadomej. Potrzebę utajoną można szybko wyodrębnić z kontekstu usłyszanej wypowiedzi. Jednak nie jawi się ona jako konkretny postulat klienta. Na przykład: mam dość wysoko oprocentowany kredyt w innym banku. Mój rachunek oszczędnościowo-rozliczeniowy w innym banku jest nisko oprocentowany i sporo kosztuje. Jak wynika z treści przytoczonych zdań, nie trudno jest ustalić, co sprawiłoby większą satysfakcję klientowi i spełnienie jego oczekiwań. Bez wątpienia byłby to niżej oprocentowany kredyt i wyższe odsetki od środków lokowanych na rachunku osobistym przy jego mniejszych kosztach prowadzenia. Wyrażenie potrzeby świadomej następuje w sposób oczywisty dla zgłaszającego postulat. Po prostu ogłasza on swoje życzenie i liczy na poprawę swojej sytuacji. Na przykład: szukam banku, który da mi niżej oprocentowany kredyt na refinansowanie podobnego w innej instytucji. Potrzebuję banku mającego w swej ofercie rachunek osobisty lepiej oprocentowany i tańszy od tego, jaki posiadam.
Podstawowym zadaniem personelu bankowego jest trafne i szybkie rozpoznanie oczekiwań utajonych i świadomych oraz fachowe zaproponowanie środków zaradczych. Jednocześnie zawsze trzeba uzmysłowić klientowi potrzebę utajoną w taki sposób, aby stała się świadoma.